Haha!
Semáforo.
Semaforo!
Ten cuidado, cuidado, stop.
Jedziemy! Uhu! Tak się jeździ. Kurde, ale chłopie, to masakra. Oj.
Hey, my friend.
No i jesteśmy tutaj w Iquitos. To jest największe na świecie miasto, które nie ma stałego połączenia lądowego, czyli nie ma tutaj ani żadnej drogi do tego miasta. Nie ma tutaj y, żadnej kolei, to można tylko dolecieć albo dopłynąć. Nie ma innej możliwości. I to miasto ma czterysta tysięcy mieszkańców. czterysta tysięcy miesz- mieszkańców. Miasto w dżungli nad Amazonką. Dwie godziny lotu w dżunglę e, od Limy. E, przelot bez problemu. Za dwie osoby zapłaciliśmy e, dwieście czterdzieści funtów za dwie osoby za bilet. To jest, to jest z powrotem, nie? Mówią, że Iquitos to jest najbrzydsze miasto w Peru. I powiem wam, chyba coś w tym jest. <laughs> Kurde, naprawdę. Ale to są moje klimaty, wolność, żadnych zasad. Można robić co się chce, taka dzikość po prostu. To naprawdę moje klimaty, to jest coś, za za co tęskniłem. No i jesteśmy w hotelu. Tak wygląda łazieneczka. Kibelek, fajnie. Tutaj mam taką kuchnię, to jest zlew, lodówka, kuchenka. Tak wygląda łóżko, pokój. I zobaczcie to. Widok na Amazonkę. Z tarasu. Taki widoczek. siedemdziesiąt siedem funtów za dwie noce. Jeszcze raz widok na Amazonkę. Zobaczcie, jak ludzie żyją. To jakieś kurczaki chyba chodzą. Zobaczcie, jak żyją ludzie. Masakra. Szok. Tam jakieś łódki, to jest ten, no tam jest Amazonka. A to nie jest ta główna Amazonka, to jest dopływ do Amazonki. Ale jest ogromny.
Wzięliśmy naszego kierowcę, będzie nas woził cały dzień, bo tani. Gdzieś jest niby, że się niby je. A tam chyba się idzie, albo nie. Tam jest jakaś łódka. Dobra. Idziemy, zobaczymy. No jesteśmy w takiej łódce. Płyniemy do tej restauracji, bo ta restauracja jest na rzece. Jest kapitano. Kapitan Jack Sparrow, je?
Jack Sparrow.
<laughs> Saul. Tu zobaczcie, restauracja na środku rzeki. Znaczy może nie na środku, ale na rzece. A tam basenik. Można sobie popływać. Tutaj jest kuchnia. <laughs> A tam widać Iguitos. Tam widać Iquitos. Tak wygląda, można powiedzieć, z drugiej strony rzeki, ale to nie jest jeszcze Amazonka. Takie jedno dorzecze Amazonki. Jedziemy sobie na wycieczkę. <laughs> O, tutaj są godziny szczytu. Jedziemy sobie na, na Amazonkę. No i tu jest wolność. Przychodzisz sobie na taki targ, babinki sobie siedzą, tutaj bananki, kurczaczki, rybki. O, grande, grande.
Grande. Igual que tú, grandazo.
O, kurczaczek, jakieś tam owocki. Tam jakie rybki. O. O, to jest pirania.
Piraña.
Piranie można sobie tutaj kupić, zjeść. Zobacz, jakie ma ząbki.
Pirañita se dice.
Jakie ma ząbki pirania. Ma sobie piranie zjeść. Oj. Nie ma, że straży miejskiej to się przegoni, że nie mają kas fiskalnych. Każdy sprzedaje to, co, to, co, to, co ma do sprzedania.
Would you like to eat worm?
Worms, o!
It's very good.
Ale są takie robaczki, one żyją.
This.
A to są.
This is for the pound.
Okej.
Would you like this?
Would you like one?
Nie?
Okay, here it
Tu są te robaczki. Te takie jakby larwy. Jeszcze żyją, ruszają się. To jest kobiecinka, o, opieka je troszkę jakąś solą posypała czy czymś. I zaraz, i zaraz będziemy próbować. Ale zobaczcie, jak one wyglądają. Zobaczcie, a jakie tłuste! Masakra. <laughs> O! Próbujemy. Próbujemy robaczka.
<laughs> The lady go. <laughs> Who is like lady? <laughs> It's very good. It's good. Yeah.
Not bad.
Hmm.
Mm.
Tarzan in the jungle. No, take it. No, no. Three for you.
Nie są najgorsze, ale że pyszne były też, też, też nie powiem. Zobaczcie, przykład tutaj przed nami dziecko, żeby buty miało takie małe. Po co kupować dziecku buty takie, takiemu małemu? Jak zaraz wyrośnie. Ojciec idzie w butach. Zresztą to jest matka, matka. Ale dziecko na bosaka, nie? Nikogo nie stać, żeby co miesiąc, czy co trzy miesiące buty kupować. Hotel. Taka łódka hotel. O. I takie łódki, można sobie wykupić tutaj pokój. I siedem dni i siedem nocy jest rejs po Amazonce. W jakieś takie ciekawe jeszcze miejsca wpływają. No niestety, no na to nie ma czasu, ale kiedyś można byłoby tutaj przyjechać, sobie taki rejsik zrobić. Iść do jakiegoś tutaj miejsca. I tutaj normalnie, gdzie teraz idziemy, jak jest pora deszczowa, jest woda. Aż tam do tamtych domów jest tutaj zalane. Ta rzeka już teraz jest naprawdę duża, jak Wisła może. A szeroka, a jak jest pora deszczowa, to to jest <laughs> trzy razy szersza, nie? Ślinka. Ma listka, tylko dotknę palcem, jak się zwija. A ja dotknę na środku. O, o jak się schowało? Albo tutaj, o, dotykam na środku, nie? Patrz, jak się schowało, jak się cała gałązka. Całą gałązkę opuszcza, o.
Całą gałązkę, całą gałązkę opuszczę na dół.
Uh, sensitive.
Jak czuję sensitive, jak czuję, że to nie jest taki jakiś nie, nie, nienaturalny, nienaturalny dotyk, nie jakiegoś wody, wody, ani jakiegoś tam robaczka, to po prostu się chowa, żeby, żeby jej nie uszkodzić.
Sensitive. Sleeping plants. You know, you know what, what is the secret of these plants? For example, the Jivaro Indians, the Indians, when they have many, many kids, when don't like to, to have more kids, he drink the, the, the roots from this palm with another plants.
Mhm. Aha. Okej. Serious.
I never have.
Really? Anticonception.
Anticonception.
A, czyli ym, jak Indianie nie chcą mieć więcej dzieci, bo to mają po osiem, dziesięć, dziesięć, jak nie chcą mieć więcej dzieci, to piją herbatę, wywar z tego właśnie, z tej rośliny.
Really?
No i wtedy to działa antykoncepcyjnie, wtedy, wtedy są po prostu bezpłodni, jakoś nie wiem, działa jakoś na, na, na plemniki.
A so the, but it's the same.
A tam syn z ojcem robią łódkę, budują.
Wiesz, jak to działa?
Co?
Bo jak wypijesz ten korzeń, to już nie idzie na dół, tylko już jest tak. Dlatego ta roślina się tak kładzie.
Aha! Że to tak samo działa jak z tą gałązką, że jak wypijesz, to wtedy nie idzie, nie idzie do góry, tylko idzie na dół. Jak, jak, jak te liście, jak te gałązki z tej, tej rośliny. A tutaj jest lokalna stacja benzynowa. Ten soles, je? Dos soles. No, dos.
Diez horas.
Diez. sześć soli, dziesięć soli. To jakaś mieszanka do piły chyba.
Ese es el precio. <laughs>
Nie, to wszystko do motoru.
<laughs> Stacja benzynowa, tutaj panie sprzedają.
Yeah, yo.
<laughs> O, tam następna stacja benzynowa. Paliwko jest wlewane buteleczki. Bo tutaj w tej dżungli, no tutaj nie ma stacji benzynowej, takiej prawdziwego zdarzenia, także paliwo jest przewożone łódkami.
Uh, gasoline, right there?
Następnie przelewają gasoline.
Gasoline for the motorcycle.
Następnie przelewają właśnie do takich buteleczek i sprzedają, nie? Ktoś to ma łódkę, płynie, przywozi tam pięćdziesiąt litrów, rozlewają i, i jest handel.
To jest do motor... To jest do motorków, Mike.
O, tutaj księgowy
A tam, tam?
sklepik miejscowy. No i tam już bardzo szampan stoi na półeczce. Ale tutaj tak apetycznie wygląda mięso z dzikiej świni związane sznurkiem. Tutaj idzie, mróweczki sobie tutaj chodzą z tego mięska i z powrotem. I takie mięsko można sobie kupić. I sobie można zrobić obiadek. Tutaj pani właśnie tam przyrządza. Oho. Tutaj boisko. Tam jakiś tam oczywiście kościół.
No tak wygląda ta wioseczka. Tak jak było w Meksyku. Jednak to prawda, że że o dzieci, hello princesas. Jednak to prawda, że pies najlepszy przyjaciel człowieka, nawet w biedzie, nie? O, ile psów, zobaczcie. Ile psów. No, not play this one. Zobaczcie, ile psów.
Może mogłeś tak zagryźć dwie.
Człowiek, bieda i pies. To jest takie po prostu trio, nie? Że tam, gdzie jest bieda, tam są psy, nie? Ko- To jest kolejna rzecz właśnie w biednych krajach. Tutaj nie ma co się zepsuje i jest wyrzucane. Jest ratowane. Próbują naprawić do samego końca. Jak już tylko jeszcze da się naprawić, to jest naprawiane. Da się zregenerować i jest re regenerowane. Tutaj Pawlinka śpi. Nie ma wyrzucania. Nikogo nie stać na nowe części. Właśnie kupiłem bimberek. Tutaj jest taki ich lokalny bimber. Bardzo dobry i bardzo zdrowy. Alkohol, bo w tych buteleczkach to nie wygląda za dobrze, bo tam woda też nie jest jakaś mineralna. Ale że jest alkohol, alkohol zabija, zabija większość, większość bakterii, także spróbowałem, bardzo dobre.
Ale probar.
Dwie buteleczki kupujemy. O, może Ania spróbuje. Ania, try this one. Try this one. It's very lovely.
Hola, buenas.
Hola.
Spróbuj tego. Z owoców ten. No, lekko na alkoholu, także jest bezpieczne.
Este es el macerado de...
This is a, a special fruit that is called camu camu, it's citric, with the sugar cane rum.
Nie jest mocne.
Ojeju, kwaśne, ale nawet dobre.
No to pij.
Nie, nie chcę, łe.
Ajże. A spróbuj.
Esto es eh, de jengibre.
Mm.
This is from the ginger ale. Ginger ale. Ginger, ginger ale.
A ginger, ginger.
Sí.
Ginger, yeah.
A bit.
Yep.
Chodź tam, znalazłam jakieś lizaki takie, wiesz co, cukierki.
You know?
He, he say after this one you don't sleep tonight.
Va a crecer su pájaro.
Oje, mocne.
No le va a dejar dormir esta la noche.
To jest mocniejsze, no.
We were gonna come back the same way.
Yes.
Muchas gracias, señorita.
Ay, ay, ay.
Usurpaki.
Cuando regresamos, ay, igual.
Okej.
Bien.
Yeah?
Ya regresamos.
Thank you.
Bye.
Usurpaki.
Usurpaki.
Sí, gracias.
Gracias. <laughs>
No sleep tonight.
Aż zacząłem pocić. Kolejna rzecz.
Tres, cuatro, cinco.
Cukierki tutaj się kupuje
Ya. Ahora sí, le ponemos ahí.
na sztuki.
Ujú.
Nie na kilogramy. Tutaj się cukierki kupuje na sztuki. I tak samo tutaj w dżungli. O. Wiszą cukierki.
veinticinco.
U nas takie cukierki, no to się bierze za kilogram, płacisz tam tyle i tyle. Tutaj jest dwadzieścia za, za jednego, nie na kilogram. I nam tutaj wzięliśmy garść cukierków, gość się policzył, ile ich jest i nam powiedział cenę. This is this muchacho, my friend, new amigo. To jest mała, zasuszona anakonda. Ktoś ją złapał, po prostu ją zasuszył. A tutaj kobiety robią
Put like this.
takie naszyjniczki,
This protect, protect your body.
takie suweniry, które cię mają ochronić. <laughs> For nice.
Yeah.
Dziecko. Dałem dziecku cukierka, no kupiliśmy w sklepie cukierki. Podleciało, przytuliło się do mnie. Kurczę, naprawdę super, no super. Ta malutka dziewczynka. <laughs> A tutaj
Hay terminal, te, te muestro.
pan sobie pracuje
Te muestro un terminal.
w terminalu, robi takie o, z czegoś takiego robi takie rzeczy. Gdzieś tam poleciał po coś do domku.
Jakie robi całe.
Ale gorąco.
Está terminado.
A, wazony takie.
Uh, if you put inside,
Wow.
Este le, util, este le utiliza.
you, you, the light inside is nice.
Mogą być lampa, może być i wazon.
Oh yeah, nice.
No.
Este lo utilizan así, ve.
Very nice.
Zobaczcie to. Taki mini port, nie? Taki dla, dla tych małych łódek. Ile śmieci, nie? Masakra. A tam się dzieci kąpią w Amazonce. To jest, to jest takie, tam Amazonka jest tam. Tam jest Amazonka. A to jest taka rzeka, no, wielkości Wisły, taki dopływ do Amazonki. No, się dzieci kąpią w tym, w tym, w tym bajorze, w tym błocie, w tych śmieciach, o. Śmieci dookoła. Masakra. A to jest rynsztok. Ulic, ulica, rynsztok. Tutaj dziewczynka zamiata śmieci, wszystkie nieczystości, wszystkie odpadki spływają tutaj, z całej ulicy i płyną tam prosto do rzeki. Do miejsca, w którym kąpały się te dzieci. Ola! Także jeżdżą ciężarówki, kurz, tutaj rybki. Te rybki były tutaj też rano, jak szliśmy. I ryneczek. Ryneczek Lidla. Hmm.